Wiesz, jaka jest różnica między agentem nieruchomości, który zamyka 3 transakcje rocznie, a tym, który zamyka minimum 30? To nie talent, to nie szczęście. To konkretne techniki komunikacji, które możesz opanować w ciągu kilku tygodni. Według badań z 2025 roku 87% udanych transakcji nieruchomości ma jeden wspólny element – zastosowanie metody SPIN Selling w pierwszej rozmowie. A pierwsze 90 sekund decyduje o 76% szans na finalizację transakcji. Dzisiaj przedstawię Ci 5 nowoczesnych technik, które fundamentalnie zmienią Twoje rozmowy sprzedażowe. Zostań do końca. Ostatnia technika jest najbardziej kontrowersyjna, ale zwiększa konwersję o 51%. Technika numer 1. Zasada 70/30. Słuchaj zamiast mówić. Pierwsza zasada nowoczesnej sprzedaży brzmi prosto, ale 90% agentów robi to źle. Tradycyjne podejście to monolog. Agent mówi 70% czasu, klient 30%. Teraz to już nie działa. Dlaczego? Bo klient ma Google, ma portale z ofertami, ma dostęp do wszystkich informacji. Nie potrzebuje informatora. Potrzebuje kogoś, kto go wysłucha i pomoże podjąć decyzję. Zamiast od razu pokazywać mieszkania, spędź 20 minut z klientem, zadając mu pytania i słuchając go uważnie. Jeżeli klient powie: szukam mieszkania trzypokojowego na Mokotowie, nie wysyłaj mu ofert trzypokojowych mieszkań, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, co jeszcze jest ważne dla pana w wyborze mieszkania? Lub na co zwraca pan uwagę, szukając dla siebie mieszkania? Klient zacznie opowiadać o pięknych widokach, przestrzeni, spokoju i miłych sąsiadach. Ostatecznie może okazać się, że nie chodzi o trzy pokoje, ale bardziej zależy klientowi na ładnym widoku, przestrzeni do pracy zdalnej i sąsiedztwie miłych ludzi. Technika numer 2. SPIN Selling. Zadawaj właściwe pytania. Okej, więc masz słuchać, ale o co dokładnie pytać? Tu wchodzi SPIN Selling, metoda, która zwiększa konwersję średnio o 17%. SPIN to cztery typy pytań. S. Situation, sytuacja. P. Problem, problemy. I. Implication, implikacje. N. Need payoff, wartość rozwiązania. Załóżmy, że masz klienta szukającego mieszkania. Większość agentów pyta, jaki budżet? Ile pokoi? Stop, to za płytko. Zacznij od situation. Gdzie teraz mieszkasz? Jak długo już szukasz? Potem problem. Co konkretnie sprawia, że myślisz o zmianie? Jakie są największe niedogodności obecnego miejsca? Tutaj zaczyna się magia. Klient mówi: obecne mieszkanie jest za małe, spędzam 2 godziny dziennie w korkach. Teraz implication. Najważniejsze pytanie: jak te 2 godziny w korkach wpływają na twoje życie rodzinne?
Klient. Nie mam energii dla rodziny wieczorami. Czuję, że tracę czas z dziećmi. Widzisz? Teraz znasz prawdziwą potrzebę. To nie jest mieszkanie bliżej centrum. To jest więcej czasu z rodziną. I finał. Need payoff. Co by się zmieniło, gdybyś miał te 2 godziny więcej dziennie? Klient sam sobie odpowiada. Mógłbym odprowadzać syna na treningi, jeść kolację z rodziną. Piękno SPIN polega na tym, że klient sam artykułuje wartość rozwiązania. Twoje argumenty mają 30% siły, jego własne 100%. Wypisz sobie 15 pytań SPIN dla twojego typowego klienta. Podziel je na kategorie S, P i N. I ćwicz. Pierwsze trzy rozmowy będą dziwne, ale czwarta? Czwarta będzie super. Technika numer 3. Prezentuj wartość, nie cechy. Trzecia technika, i tu większość agentów traci klientów. Słaba prezentacja brzmi tak. To mieszkanie ma 65 metrów kwadratowych, trzy pokoje, balkon 6 metrów, jest na piątym piętrze. A, nudne! Klient to wszystko widzi w ogłoszeniu. Nowoczesna prezentacja używa formuły FAB. Feature, cecha, fakt o mieszkaniu, advantage, zaleta, co to daje, benefit, wartość, jak to zmienia życie tego klienta. Dobra prezentacja brzmi tak. To mieszkanie ma trzy pokoje, co oznacza osobną przestrzeń dla każdej funkcji. Twój syn będzie miał własny pokój do nauki i zabawy. Ty będziesz miał spokojny gabinet do pracy zdalnej, o której wspomniałeś. I będziecie mieli prywatną sypialnię. Twoja żona mówiła, jak ważny jest spokój. Ten balkon wychodzi na południe, czyli poranna kawa na słońcu, dzieci mogą się bawić na świeżym powietrzu bez wychodzenia z domu. Piąte piętro to cisza i widok na zieleń. Żadnych hałasów z ulicy, o których wspomniałeś jako problem w obecnym mieszkaniu. Widzisz różnicę? Każda cecha jest transformowana w konkretną wartość dla tego klienta na podstawie tego, co powiedział w diagnozie. Badania Stanford University z 2024 roku pokazują, że mózg 22 razy lepiej zapamiętuje historię niż fakty. Nie mów o metrach kwadratowych. Opowiadaj o życiu, które klient będzie miał w tej przestrzeni. Następnym razem przed prezentacją wypisz pięć najważniejszych cech mieszkania. I przy każdej dopisz: to oznacza dla tego klienta. Dopiero wtedy prezentujesz. Technika numer 4. Obsługa obiekcji bez defensywy. Czwarta technika. I tu się oddziela profesjonalistów od amatorów. Klient mówi: to za drogie.
Większość agentów reaguje defensywnie, ależ wcale nie. Ceny w tej okolicy są jeszcze wyższe. Co się dzieje? Klient czuje się atakowany, obiekcja się pogłębia, zaufanie zniszczone. Profesjonalny algorytm to LSCRA. L. Listen, wysłuchaj w pełni. S. Share, empathize. Okaż empatię. C. Clarify. Wyjaśnij. R. Respond. Odpowiedz z danymi. A. Ask. Sprawdź, czy wątpliwość została rozwiana. Klient. To za drogie. Agent. Rozumiem, że cena budzi twoje wątpliwości. To poważna inwestycja. Empatia. Czy mógłbyś powiedzieć, z czym konkretnie porównujesz tę cenę? Wyjaśnienie. Klient. Widziałem podobne mieszkania 50 tysięcy taniej. Agent. Okej, zróbmy uczciwą analizę. Te tańsze mieszkania to budynki z lat 80. Tutaj mamy budynek z 2020 roku. Tam standard deweloperski. Tutaj wykończone z AGD wartości 40 tysięcy. Tam brak miejsca parkingowego, które oddzielnie kosztuje od 50 do 80 tysięcy. Tutaj w cenie. Średnia cena metra w tej lokalizacji dla podobnego standardu to 12 800 zł. Tutaj płacisz 12 200 zł. Realnie to mieszkanie jest niedoszacowane o około 90 tysięcy złotych. Czy taka analiza pomaga Ci zobaczyć wartość? Według Rain Group z 2025 roku agenci, którzy traktują obiekcje jako pytania i odpowiadają z empatią plus konkretnymi danymi, mają o 72% wyższą szansę zamknięcia. Zapamiętaj, obiekcje nie są atakiem, to znak zainteresowania. Klient bez obiekcji to klient niezaangażowany. Technika numer 5. Zamykanie bez presji. I ostatnia, najważniejsza technika. Zamykanie transakcji. Według Harvard Business School 63% klientów czuje presję przy tradycyjnych technikach zamykania, co zmniejsza prawdopodobieństwo finalizacji o 28%. Stare podejście. Ta oferta jest ważna tylko do jutra. Inni klienci są zainteresowani. Musi pan decydować teraz. Efekt? Klient ucieka. Nowoczesne zamykanie to naturalna konsekwencja dobrze przeprowadzonej rozmowy. Nie manipulacja, nie presja. Zamiast presji użyj podsumowania zamykającego. Okej, Tomaszu, podsumujmy, co mamy. Lokalizacja 15 minut do pracy. 3 pokoje dla całej rodziny. Mieści się w budżecie. Gotowe do wprowadzenia. Widzę, że to mieszkanie bardzo dobrze odpowiada na to, czego szukałeś. Co o tym myślisz? Czy powinniśmy przejść do szczegółów?
Najważniejsza zasada. Każda rozmowa musi kończyć się konkretnym zaplanowaniem następnego kroku z datą i godziną. Nie, odezwę się. Tak. Umawiam cię na oglądanie w czwartek o 16 i wysyłam zaproszenie kalendarzowe. Dobrze? Według Salesforce 2025 roku klienci z konkretnym następnym krokiem kupują w 47% przypadków. Bez konkretnego następnego kroku? Tylko 18%. I to jest 5 nowoczesnych technik sprzedaży nieruchomości w 2025 roku. Zasada 70 na 30. Słuchaj więcej niż mówisz. SPIN Selling. Zadawaj właściwe pytania. Wartość nie cechy. Transformuj fakty w emocje. Algorytm LSCRA. Obsługuj obiekcje z empatią. Natural Close. Zamykaj bez presji. Jeśli ten film był wartościowy, zostaw like, to pomoże go pokazać innym agentom, którzy mogą to wykorzystać. Zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej treści o nowoczesnej sprzedaży. W przyszłości pokażę Ci, jak użyć AI, żeby zwiększyć produktywność o 40%. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z nami. Do zobaczenia w następnym filmie.